Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj trochę połączymy sobie Weekly Bias z lekcjami, które wyciągnąłem po dosyć sporym losing streak, z którego udało mi się, jak widzicie, troszkę wyjść. Mieliśmy dwa winy, następnie loss, później dosyć spory win po przejściu na trochę inny risk to reward. Także zaczynając od 21 sierpnia, czyli zobaczcie, że prawie 2-3 miesiące, mieliśmy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 losing streak przy, przypominając, 1 do 2 risk to reward. I mimo że miałem czasami dobry bias, czasami miałem zły, tak sobie zaznaczam w moim dzienniku, czyli na zielono mam dobry bias, czyli mogłem mieć po prostu złe wejście, przy czerwonym mamy po prostu zły bias i zazwyczaj jest tak, że nieważne, jakbym wszedł, i tak by mnie wykruszyło z transakcji. To mimo wszystko po 4-5 losach wydawało mi się, że wchodzę dalej tak samo, dalej ze spokojem i tak dalej, ale mocno opierałem się na tym, że chciałem nadrobić straty, które właśnie spowodowały te porażki. Próbowałem lekko nadrobić. Nie były to do końca wysoko prawdopodobne transakcje do tego, aby dotknęły take profit. Mimo wszystko wchodziłem w dużo słabsze transakcje, próbowałem nadrobić i tak dalej. I tylko osoby, które siedzą w tym trochę czasu, powyżej roku, dwóch, zdają sobie sprawę z tego, że takie losing streaki powyżej 5, 6, w zależności od tego, jaki macie win rate, jeżeli macie 1, 1,5 zysk do straty i macie około 50-60% win rate, to takie losing streaks nie będą aż tak często się zdarzać, jak już to w rozmiarze transakcji 1000 może się wydarzyć taka sytuacja, że będziecie mieć 5, 6, 7 transakcji przegranych pod rząd. Jeżeli macie mniejszy win rate jak ja, gdy miałem 1 do 2, miałem około tam 35-40%, no to 13 transakcji pod rząd. I to jeszcze podczas konta fundowanego, więc gdzieś wydaje mi się, że z tą datą gdzieś w tych miejscach przepaliłem konto, tu już miałem demo, czyli gdzieś musiałem gdzieś 22 albo 27 przepalić konto fundowane. No i potrzebowałem trochę czasu, żeby wrócić. Październik zakończyłem minus 3%. Później wjechałem z listopadem na demo, czyli już miałem tutaj parę transakcji na demo, żeby wrócić jakby do dobrego flow. Trochę pobacktestowałem, zaraz Wam pokażę, jak wyglądają wyniki mojego modelu z 1 do 4 risk to reward. Pokażę Wam jeszcze przebacktestowany model 2022 w 2025 roku od ICT.
I tam też mamy troszkę na plusie i będę chciał połączyć te dwa modele ze sobą. Właśnie takie momenty uczą nas, żeby troszkę zrobić krok do tyłu i spojrzeć troszkę na model, na to, jak się zachowujemy na rynku i tak dalej, żeby jednak może coś, co działało, już nie działa, albo trzeba troszkę pomodyfikować, bo przebacktestowałem w 2025 roku mój model i był trochę na minus, czyli jak widzicie, backtestowałem 2023, backtestowałem 2024. W 2025 roku nie działało, bo byłem na minus. Tam bodajże było 100 parę transakcji, też będę mógł Wam pokazać w tym materiale. No i jak widać, czasami może trzeba troszkę zmienić, czy to miejsce wejścia, czy miejsce wyjścia, czy może porę wejścia, może dodać do tego order blocka, może trochę inny fair value gap, może mitigation block, cokolwiek, coś jakby pomodyfikować i troszkę czasu na tym spędzić. I w przyszłym tygodniu chciałbym już znowu wrócić na konto fundowane. Dałem sobie około 3 tygodni. 20 chyba 7 przepaliłem, czyli jutro mamy, w poniedziałek mamy 17, czyli około prawie miesiąc czasu, 3 tygodnie. Dałem sobie na to, żeby wrócić jakby na dobre tory. Parę transakcji musiałem zobaczyć na plusie, aby jednak odzyskać tą pewność siebie, bo mimo wszystko jednak troszkę wiemy jakby swoje statystyki, wiemy, gdzie powinniśmy wchodzić i wychodzić. No i takie losing streaks potrafią mocno namieszać w głowie na temat naszej umiejętności jakby spekulacji na rynku. I przy 1 do 4 wydaje mi się, że będę jeszcze bardziej doświadczał takich losing streaks, no bo jednak dużo mniejszy wtedy jest win rate, około 25%, ale to w zupełności wystarcza do tego, żeby wychodzić na plus. No jak widzicie, czwartkowa transakcja, było to też demo. Jedna transakcja mi wystarczyła w poniedziałek. Od piątku do wtorku byłem w pracy. Wyjechałem sobie na 5 dni. Był to weekly bias, który widzieliście w tamtym tygodniu. Nie wiem, kto widział, kto nie. To wtedy byłem właśnie w pracy. Dobrze się akurat zdarzyło, bo w piątek mieliśmy mieć NFP, później okazało się, że go nie ma i było choppy. Poniedziałek, wtorek też było choppy i dopiero w środę wróciłem na rynek. Nie pokazało mi się ostatnie wejście, ostatnie potwierdzenie w transakcji, czyli właśnie fair value gap i też by było plus 4%, ale no nie ma modelu wejścia, nie ma wejścia. Tak sobie często powtarzam. W piątek 15-minutowa świeca zamknęła nam fair value gap, czyli pierwsze potwierdzenie na wejście, tak jak Wam pokazywałem w materiałach, czyli mamy fair value gap, zanurzyliśmy się do niego i szukamy dalszych potwierdzeń do wejścia. No to właśnie nic nie było na rynku jak dla mnie w piątek pod mój model. No i w czwartek udało się właśnie wyłapać 4,2%. Możemy nawet sobie do tego przejść na szybko. I to jest dokładnie ta transakcja. Czy poczekam, aż się wczyta. No i tu mamy krótką notatkę na temat tego, jak planuję przyszłe tygodnie i co zobaczyłem. W czwartek wyglądało to dla mnie tak, że mniej więcej zaczęliśmy sesję gdzieś w tym miejscu, bo bardzo szybko mieliśmy wejście, mieliśmy 15-minutowy fair value gap, reakcję, zanurzenie do fair value gap poniżej 50% i wszedłem w tym miejscu 1 do 4, jak dla mnie. Tu mieliśmy 4-godzinny objective, tego nie będzie widać, musiałbym wejść na wykres. Tu mamy relative equal highs, które chciałem zgarnąć, 1 do 4, to, że cena poszła wyżej, to już, jak widzicie, nie zawsze jesteśmy w stanie to zgarnąć. Trochę notatek po angielsku, więc mogę Wam przetłumaczyć. Jeżeli jesteśmy wzrostowo, ten low powinien być uszanowany i nie powinniśmy pójść poniżej tego low. Dlaczego? Mamy odbicie od fair value gap na 15 minutówce i nawet na godzinówce, z tego co się orientuję. I jest to nie wiem, jak to dobrze powiedzieć, ale jest to średnioterminowy low, zerkając na nauki Michaela. I nie powinniśmy zgarnąć tego low, zanim dotrzemy dotąd, czyli jak dla mnie cena powinna najpierw zgarnąć to high, zanim w ogóle opadniemy niżej po którejś z tych sell side pool of liquidity. I tak samo mamy tu po angielsku, czyli szybko sobie przetłumaczymy. Jeżeli zamierzamy pójść po short term, czyli te relative equal highs, bądź high term, czyli po 4-godzinny szczyt, nie powinniśmy zawitać do fair value gap, które znajdują się poniżej. Był to dosyć bardzo spory ruch podczas Londynu, utworzyło się dosyć sporo fair value gap po drodze i nie powinniśmy zanurzyć się tam przed zgarnięciem tych poziomów. I jak widzicie, zapisałem sobie wszystko to, co widziałem na wykresie. I jak widzicie, przebacktestowałem ostatni miesiąc, nowy risk to reward i tak dalej. Załapałem się do zbioru 22% około transakcji, czyli tam jest 22 albo 23 win rate i tak dalej, i tak dalej. Bardzo precyzyjna analiza, tak jak Wam przed chwilą powiedziałem, i udałoby się zgarnąć więcej, lecz nie razi mnie to, 4% to i tak fenomenalny wynik. Jeżeli ktoś szuka 50-100% w jednej transakcji, no to to jest po prostu zwykły hazard.
I dla mnie 4% to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Odzyskałem swoją pewność siebie związaną rynkiem i w przyszłym tygodniu wchodzę na funded 25 tysięcy tym razem. Jednak jak będę długo zdawał te konta fundowane jak ostatnim razem, no to trochę to potrwa, zanim cokolwiek z tego zgarniemy, a wolałbym jednak troszkę bardziej agresywnie do tego podejść. Mój max losing streak podczas backtestingu to 13. Jak widzicie, podczas chyba 150 albo 100 transakcji 13 losing streak, więc musimy się na to przygotować. Zatem muszę ostatnie procenty się zabezpieczyć, aby umożliwić sobie 15 transakcji przegranych pod rząd. Więc jest to cały czas 1%, a końcowe fazy po 0,5% wchodzę w 25K funded. Czuję, że dorosłem jako trader i też chcę wejść trochę agresywniej i po skończonym koncie ruszyć z buta po kolejne. Nie mówię o full port. Agresywniej to nie oznacza, że 5% w jednej transakcji. Także to była transakcja z czwartku, już podsumowaliśmy sobie i mamy tutaj backtesting z mojego modelu 1 do 4. No i w ciągu roku udało się zgarnąć około 10%. Czy to jest duży wynik, mały? Ciężko powiedzieć, jest na plusie. Na pewno coś tam można jeszcze doszlifować i tak naprawdę jest to jeden rok. Gdyby udało się przebacktestować 5, 6, 10 lat, wtedy tak naprawdę mielibyśmy zbiór około 500-600 transakcji. Są 82, break-even na 1 do 2 12 transakcji. I zauważyłem, że na 1 do 2 często jest tak, że cena jednak zawraca do stop lossa, czyli to dobrze. Jeżeli mielibyśmy takie sytuacje, że mielibyśmy na przykład 1 do 1 break-even i nagle by szło po take profit, to znaczy, że break-even jest niewydajny. Powinien właśnie break-even nas powinno zabezpieczać przed utratą kapitału, a nie przed tym, że możemy zgarnąć zysk, jeżeli rozumiecie, o co chodzi. Także mamy tutaj 10%, 22,86 win rate. Wszystko to, co mamy tutaj zawarte, przeanalizowałem, wpisałem w miesiące. Jak widać, 2025 był dosyć mocno bullish rokiem. No i jak widać, nawet pokazuje to na statystykach, że transakcje long miały większy win rate niż transakcje short. Jedyne, co by można było dopracować w tym modelu, to jest to, jak na przykład ten miesiąc, czyli kwiecień, minus 8%. Jak widzicie, jak mamy na plusie, to mamy dosyć spore miesiące, to mamy 2 po 0 i tak dalej, czyli tak naprawdę 3-4 miesiące mamy takie, że zgarniamy profit, a reszta to jest wszystko na minusie.
Tak też się będzie zdarzać. I od razu Wam jeszcze pokażę, będę łączył to z, że tak powiem, z czystym 2022 modelem od ICT, czyli nic nie zmienione, tak jak on dokładnie uczy. Tak wchodziłem w transakcję i uzyskało to 10,86%. 152 transakcje, czyli więcej, nie ma tam żadnego break-even protocol po drodze. Mogłoby być, ale ja ustawiałem tylko jeden take profit na następnym jakby pool of liquidity, czy to było buy side, czy sell side liquidity, i byliśmy tu w jednym miejscu powyżej, dokładnie, no, muszę trochę przybliżyć, byłem 28,6% do przodu. Później zdarzały się transakcje spadkowe i ostatni miesiąc chyba bodajże, no widzicie, minus 13%, nie? Więc może to było tak, że ja wchodziłem w coś, czego nie widziałem, z przemęczenia, może z braku, że tak powiem, przygotowania do backtestingu. Niestety nie wiem, backtestowałem to, co widziałem, jeżeli był model wejścia, wchodziłem, jeżeli było dwa razy w ciągu dnia, też wchodziłem, trzy razy w ciągu dnia też wchodziłem, więc stąd tyle transakcji. Jak widzicie, tu też jest 13 transakcji pod rząd przegranych, czyli też musimy się na to przygotować. I będę chciał łączyć te dwa modele podczas właśnie tego funded account na 25 tysięcy, żeby jednak było więcej okazji, żebym miał więcej okazji, że tak powiem, na podejmowanie ryzyka, bo często jest tak, że widzę wejście, a nie wchodzę ze względu na strach. Dlatego daję sobie teraz, że tak powiem, drugą stronę, czyli jeżeli chcemy przełamać strach, musimy wchodzić pomimo strachu. I dlatego łączę te dwa modele ze sobą i będę wchodził w dosyć sporą ilość transakcji. Oczywiście to nie będzie tak, że będę wchodził 3 razy dziennie przez 5 dni w tygodniu, a raczej pomyślę sobie 3 transakcje, 4 transakcje w tygodniu i w miarę szybko postarać się przejść to konto fundowane. I jeżeli jeszcze dotrwałeś do tego momentu, choć myślę, że dosyć mały odsetek dotrwał do tego momentu po tak długim gadaniu, mamy jeszcze szybki weekly bias. Dzisiaj, obiecuję, będzie szybko. Tak jak mówiłem w tamtym tygodniu, zapowiadało się bearish i tak się też stało. Zaczęliśmy tydzień dokładnie z tą świecą, lekko padliśmy w dół i mamy rally wyżej. Mówiłem, że moim najbliższym celem jest to buy side liquidity i tak pozostaje. Jeżeli chodzi o 4-godzinny interwał, moim najbliższym celem będzie to fair value gap bądź to low. Jeżeli opadniemy niżej, no to może się okazać, że tydzień będzie spadkowy. Aczkolwiek jak dla mnie tak blisko znajdujemy się tego buy side liquidity, że jest to mój cel na przyszły tydzień. Analogicznie spojrzymy sobie jeszcze na DXY. Szybko dzisiaj przez to sobie przejdziemy. Dla mnie jest ten sell side liquidity.
Znajdujemy się trochę dalej niż na euro dolarze. Przejdziemy sobie jeszcze szybko do 4-godzinnego interwału. Może być tak, że lekko wybijemy to high z piątku, wypełnimy do końca ten fair value gap i opadniemy niżej, przy okazji zgarniając piękne equal lows, które znajdują się w tym miejscu. Jak dla mnie DXY poziom 98.565. Jeżeli chodzi o GBP USD, no to analogicznie pewnie będzie jak na euro-dolarze, tylko nie występuje tutaj żadny buy side liquidity. Spojrzymy sobie jeszcze na szybko. Widzicie, jest to high z 28 października, a na GBP USD mamy w tym miejscu, czyli jest to ogromna różnica. Tutaj jest to 20, 200, no około 200 pipsów. Na euro-dolarze jest to 50, 48. No zatem 4 razy większy zakres mamy na GBP USD. Zatem patrząc jakby na ilość pipsów, możemy oczekiwać na ten fair value gap bądź ten troszkę wyżej, czyli dokładnie w tym miejscu. Czyli szybko podsumowując, udało się. Ten i ten fair value gap na GBP USD jest w mojej głowie na przyszły tydzień. Euro-dolar buy side liquidity z 28 października, czyli 1.16688, a na DXY poziom, który wcześniej już powiedziałem, 98 565. Czy widzę rynek takim, jakim jest? Zobaczymy w przyszłym tygodniu, zobaczymy, czy uda się jakby nakreślić kierunek. I nie jest to porada inwestycyjna. Opieram się na bazie moich doświadczeń i tego, jak analizuję rynek. Nową rzeczą, którą również wprowadziłem w swoim tradingu, jest przyczepienie sobie na górze tych wyników, których pokazywałem Wam właśnie w backtestingu, żeby cały czas widzieć, że jednak to, co robię, działa. Przynosi to zyski, tylko trzeba trzymać się zasad, bo często jest tak, że mamy pewien model, który generuje nam dane zyski i jeżeli nie wejdziemy w parę transakcji, no to już jednak model pokazuje totalnie inne wyniki. Nie pokazuje już takich, które mamy podczas backtestingu bądź zbliżonych, bo to nigdy nie będzie tak, że będziemy mieć takie same.
to nie wchodzimy w transakcję, albo wchodzimy z innym risk to reward, albo wychodzimy wcześniej i nagle wszystkie statystyki idą do kosza. Dlatego mam już przyklejone, jakby wydrukowane kartki z wynikami nad sobą i mam też wydrukowany, aby cały czas zerkać, jakby cały czas afirmować do przejścia konta fundowanego, certyfikat z Funding Pips o przejściu właśnie konta fundowanego. Przejdziemy sobie jeszcze szybko do dosyć długi materiał, nie powiem, że nie, ale jeżeli Ci się podoba, to możesz w komentarzu napisać, żeby więcej takich było, albo coś innego. Poniedziałek, wtorek może być choppy przed CPI na GBP oraz na FOMC o godzinie 20. Czyli poniedziałek, wtorek może być choppy, środa może rozbujać, może być też choppy do godziny 20 czasu polskiego. W czwartek mnie nie ma na rynku, bo mamy NFP przeniesione z bodajże, no, NFP występuje w pierwszy piątek miesiąca, dlatego przenieśli na czwartek 20 listopada. No i w piątek widzimy się też na rynku. Może być tak, że do godziny 15:45 będzie bujać, bo te newsy, które są tu, one mocno mogą rozbujać i zazwyczaj jest to spadkowy dzień, z tego co zauważyłem. Nie wiem, jak wy zauważyliście ze swoich analiz, ale jak dla mnie właśnie jak są te dni, to euro-dolar spada. Możecie sobie to przeanalizować w sumie na spokojnie. Zatem poniedziałek, wtorek, piątek będę na rynku, środa, czwartek mnie nie ma. Zatem to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Jeżeli Ci się podobało, zostaw łapkę, komentarz, napiszcie, co mogę nagrać następnym razem, bo na ten moment za bardzo się nie wychylam, jakoś nagrywam dla Was weekly bias albo podsumowanie tygodnia, tylko nie ma za bardzo dużo odzewu. Wiadomo, że jeszcze trzeba zbudować tą społeczność osób, które będą to oglądały i mam nadzieję, że troszkę Wam pomogłem. Jeżeli macie jakiś cięższy okres w swoim tradingu, pamiętajcie, że też nie jesteście sami w tym wszystkim, że wszyscy, co, że tak powiem, wybrali drogę bycia traderem, no jest to dosyć ciężka droga. Jednym zajmuje to 2 lata, drugim 5, innym 10. No i trzeba pamiętać o tym, że porażki będą się zdarzać, ale trzeba się pod nich podnieść i wyciągnąć z nich lekcje. To było na tyle. Życzę Wam, jak zawsze, wielu udanych transakcji oraz wielu wyciągniętych lekcji. Trzymajcie się.